Siemano, witam was Penchard w kolejnym odcinku. Jako że ostatnio, w sumie to całkiem już dawno temu, było mi dane wygrać takie o małe coś w konkursie na kanale Pogadajmy o Grach panQ.
Proszę bardzo, zwycięzcą jest Pern, Penchard, sorry, Penchard. Penchard ma kanał też na YouTube, zapraszam serdecznie.
A muszę wam powiedzieć, że to była pierwsza taka wygrana w moim życiu i jestem tym zajarany okrutnie. No, a więc dziś wspólnie przyjrzymy się z bliska temu małemu ustrojstwu. Wrzucimy do środka kilka małych bateryjek, które w sumie już są w środku. Podłączymy do telewizora i pykniemy w parę losowo wybranych gierek. Generalnie pobawimy się trochę i być może wspólnie wyciągniemy jakieś sensowne wnioski, a być może nie wyciągniemy żadnych sensownych, jak zawsze zresztą. Dodatkowo, jako że to małe ustrojstwo przyszło do mnie pocztą, to wypadałoby zrobić jakiś szybki unbox, na który już jednak no trochę za późno. Ale spoko, spoko, wszystko pod kontrolą. To będzie bardzo szybki nie unbox pod postacią kilku szybkich zdjęć, a później, później już przejdziemy do rzeczy. Gotowi? A więc zaczynajmy. No dobra, to może na początek zacznijmy od rzucenia okiem wspólnie na to małe coś, na cały box, jak to wygląda, jak to przyszło, jak to jest zapakowane, co to oferuje w środku i tak dalej. Zobaczmy, co to jest w ogóle i z czym to się je. No dobra, wszystko już mam tutaj rozpakowane, wstępnie całą zawartość opakowania. Lecimy po kolei od opakowania. Całość przyszła do mnie w takim oto bardzo fajnym, też malutkim w sumie pudełeczku, jakieś tam, prawda, oczojebne <laughs> w sensie elementy graficzne. Co my tu mamy? Informacje podstawowe. Orb Gaming, retro T V Games, plugs directly into your T V, No bo do, w co miałoby być niby wpinane bezpośrednio? No nie wiem, dobra, ale bezpośrednio do telewizora i zawiera ponad dwieście gier. No to jest bardzo e, dobra informacja, dwieście gier to dużo, to bardzo dużo. Takie pudełeczko, tu z każdej strony w sumie to samo, tak mało zróżnicowane. Jeżeli chodzi o spód, no to mamy kilka informacji, no i screeny z gier, prawda, tak, screeny są, no i te gry prezentują się bardzo fajnie, bym powiedział nawet Pegasuso podobnie, czy tam Nintendo podobnie. No i w sumie po części też tak jest troszeczkę, generalnie w kilku językach. E, Relive Hours of Video Game, Nostalgia, no to wiadomo, tam chwalą się, jakaś tam reklama, nie będę tego czytał, ale generalnie takie to jest opakowanie, bardzo fajne, już puste w środku, bo tu wszystko mam. No a w środku był, y, może po kolei, y, mieliśmy, o, dostałem y, tutaj, prawda, były bateryjki wsadzone, bo urządzenie działa na bateryjki, dwie albo trzy małe paluszki. E, oczywiście tutaj karteczka, panQ rzucił tutaj karteczkę, tą e, moje losowanie, które wygrałem. E, tekst tak zwinięty troszeczkę, także fajnie, to też w sumie pamiątka. Trafia do, trafi do pudełeczka, też będzie w pudełeczku, nie inaczej. Co jeszcze mamy? Może y, instrukcja. Prawdziwy mężczyzna instrukcji nie czyta. Instrukcja wygląda tak. E, jak podłączyć jakieś tam y, pierdoły, prawda? Wideo i audio, o, trzy paluszki, nawet jest informacja, jak operować tym. Y, nic skomplikowanego, nic jakoś tak strasznie zaawansowanego w kilku językach, także instrukcja bardzo fajna, może na bok. E, urządzenie przyszło w folijce i w takim oto plastikowej wytłoczce, to na bok, to jest jakby nieważne. Mamy same urządzenie, ale dodatkowo jeszcze kabelek. Kabelek, którym podpinamy to pod telewizor. Z jednej strony mamy mini jack, taki ło, a z drugiej strony mamy, oczywiście to jest kompozyt, czyli mamy żółty, to jest wideo i jeden kanał, tylko biały, także nie ma stereo, jest mono, ale jest. Także takim kabelkiem, takim oto czymś podpinamy to do telewizora. I mamy samo urządzenie, jest, to jest potęga. To jest potęga. Konsola i kontroler w jednym. To jest naprawdę <laughs> coś fascynującego, fascynującego. Generalnie sama gałeczka tak działa całkiem, całkiem precyzyjnie, chociaż dziwnie takie to małe, ale precyzyjnie. Przyciski, no przyciski działają całkiem fajnie. Ten start taki malutki i, i, i reset jeszcze taki, taki, takie malusie to wszystko dla bardzo małych rączek. Taka zabaweczka, całkiem fajna. Możemy dorzucić sobie w kieszeń, tylko musimy pamiętać, żeby kabel zabrać ze sobą i gdzieś podłączyć do telewizora i sobie pograć. Także bardzo fajnie. Ogólnie prezentuje się spoko, ta graficzka tutaj, ta niebieska, te, takie retro, retro ten taki gradiencik, czy jak to tam nazwać. Całkiem fajne, nie? No, bardzo fajnie się to prezentuje. E, od boczku, tak jak patrzymy, tutaj możemy sobie na przykład powiesić to, prawda, może robić za bryloczek, o. Możemy sobie gdzieś do kluczy przywiesić albo coś. Także fajny patent, można sobie zawiesić jako ten i mieć zawsze ze sobą. I tutaj jakby nic nie ma, z tyłu, yy, prawda, on i off, jak damy na on, to się świeci diodka, o, bardzo ładnie, i gaśnie diodka. Oczywiście tutaj A V, to ten kabelek tutaj, nie?
O i już. I to wszystko, co musimy wiedzieć, żeby grać. Na razie go odepnę, także wypnę. Tak to się prezentuje. Także całkiem fajnie. Czerwony kolor dominuje, ale takie czerwone akcenty nie dominuje, czerwone akcenty, czarne, niebieskie, fajnie to wygląda. Od spodu oczywiście, e, no, klapka na baterię, tak? Odkręcamy trzy bateryjki, jakieś informacje i nie dla dzieci od zera do trzeciego roku życia. Mój młody nie pogra na razie, ale może kiedyś pogra. Także tak prezentuje się ta konsolka i to tak naprawdę wszystko, jeżeli chodzi o ten zestaw, e, który, to co dostajemy tutaj w zestawie, w tym pudełeczku. To co, teraz chyba nie pozostało nic innego jak przejść do testów. Tak jest, przechodzimy do testów i pogramy sobie w kilka wybranych gierek, albo jedną, albo parę. Zobaczymy, zobaczymy. Także podpinam sprzęcik i za chwilę wracam. Lecimy z tematem. No dobra, więc przyszedł czas na testy, wszystko już mam podpięte, kabelek sygnałowy, urządzenie jest włączone, diodka się pali, może widać nawet, chyba widać, bo ona jest dosyć mocna, pomimo że <laughs> taka mała. No i uruchomiona konsolka i tak prezentuje się ekran powitalny, że tak powiem. I powiedzcie sami, czy to nie zapodaje troszeczkę tym, no, Pegasusem? Nawet dźwięki jakieś takie podobne, nie? Takie, takie jakieś podobne są. No, dobra. Także, yy, wow, no, dwusetną grę przeszedłem sobie. To co, może po kolei. Generalnie, jak będę zmieniał gry, to to wygląda tak, że mi się ten rozłącza to urządzenie, bo ono się wyłącza i mi się graber rozłącza i prawdopodobnie będę musiał robić cięcia, jak będę zmieniał grę. Ale dobra, lecimy z pierwszą grą, niech będzie. F dwadzieścia dwa. Start. No i zobaczcie. Zobaczcie, jak to, jak to się prezentuje. Przyznacie chyba, że wygląda całkiem fajnie. Ogólnie te gry to nie, to nie są zżyna, to nie jest zżyna z Pegasusa, tylko to są jakieś takie produkcje własne, zrobione na potrzeby tego czegoś. Nie wiem, co tu siedzi w środku, ale coś tu siedzi w środku. Lecimy. I sobie, prawda, strzelamy. I to, co trzeba powiedzieć, tą grę widziałem na kanale u pana Q. U pana Q. Bardziej mi pasuje pan Q. Nie, nie pan Q, tylko u pana Q. Nie u pan Q, no. Dobra, w każdym razie takie przemyślenie. E, w każdym razie e, widziałem tą grę u niego i muszę powiedzieć, że ona jest całkiem dobra, nie? E, Wbrew pozorom to coś małe daje radę. Nawet mamy scrollowany na boki obraz, może nie w tą stronę, ale w drugą. Ale najpierw, o nie, nagle w tą stronę jednak. Dobra, nieważne. Ale mamy scrollowany obraz, tak? Patrzcie, i to nawet całkiem pokaźnie. I no co? No to robi wrażenie, jak na takie małe urządzonko zasilane trzema bateryjkami A A A, małymi paluszkami, no to przyznacie chyba, że jest całkiem spoko, nie? Generalnie ja jestem zdziwiony, że e, no to śmiga. Oczywiście to jest, nie jest tak, że tutaj wszystkie gry są tak, takie dobre jak ta, bo, bo to jest akurat dobra gra. E, no, no niestety, to by było zbyt piękne, żeby było prawdziwe, nie? Ale O, dopasiłem sobie swój, yy, prawda, pff, samolocik, swojego F dwadzieścia dwa, chociaż chyba nie widać. No, nie wszystkie są takie dobre jak ta, bo to jest dobra gra, tak jak mówiłem, yy, ale jest troszeczkę dobrych gier, a na pewno już można przy tym bawić się, yy, no spokojnie, można spokojnie się bawić, yy, bo to są takie retro giereczki fajne. Jak ktoś kiedyś sobie pykał na Pegasusie, na Nintendo, na czymś tam innym, no to będzie czuł się jak w domu. Prawie. Przynajmniej przy tej grze. Bo nie przy wszystkich, nie? Tak jak mówiłem. <laughs> Ale przy tej grze na pewno. I lecimy sobie, strzelamy. Yy, ogólnie jakoś nie mogę umrzeć, bo, bo jakoś chyba jestem dobry. Może jestem dobry po prostu albo coś. Ale widzicie. Generalnie to tak na razie mało się dzieje. To pewnie się zmieni, albo zaraz dam ciała. O jakier. Teraz to już mam tak dopasiony tutaj swój ten sprzęcik latający, że to chyba to mnie nic nie ruszy. Myślałem, że boss. Może dolecę do bossa, jak mi się uda. Bossa i zrobię go w konia. Ale znikło coś tu, ekranek se zniknął na chwilę, tak w sensie sprite'y zaniknęły, nagrywa się, nagrywa, pięknie. No i sobie lecimy. Yy, mam dużo czasu, żeby pogadać, bo tak jakby nie ten, nie za wiele się dzieje, także na spokojnie. Wyboru poziomu trudności nie zauważyłem, chyba nie ma. Po co wciskam przycisk, wystarczy go trzymać i to działa jak autofire. Tak jest, o, tak o. Tak, to nie, to nie słychać jak wciskam przycisk, a ja lubię jak słychać jak wciska przy, <laughs> się przycisk. Także no, nie wiem czy wy, wy lubicie, bo to może denerwować jak tak ja gram i słyszycie tylko tyk, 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 tyk. Ale ja to, mi to pasuje, ja to lubię. Dla mnie to jest taki ten feeling, taki jak był w salonach gier na automatach, nie? Tam tylko było to słychać, te trzaskanie w klawisze. To było piękne, fajne, fantastyczne. No właśnie, takie było. Boss? Kolejna fala pewnie. Boss to byłoby zbyt piękne. A mo... Oje, jest! Konsola wypuściła na mnie kolejną falę. Horda. <laughs> Normalnie horda. No i... Ogólnie gra jest spoko. Graficznie i tak dalej, fajna, ale ten poziom trudności, przynajmniej na razie jakiś taki... O ja, boss! Wejście bossa, smoka. Przyznam, że boss sobie nawet strzela. Ej, chyba mnie... Chyba mnie coś nawet... Prawda? Nie tam. E tam, co mnie, prawda, co? Zniszczyłem go. Zniszczyłem go i tyle. Stage one, clear, life pięć, score czterdzieści dziewięć tysięcy siedemset. Startem chyba. Jest i pa... Ej, drugi. E, to wygląda fajnie. Dobra, wcisnąłem. Wcisnąłem reset. Wcisnąłem reset, czyli mi się rozłączył graber. Cholera, miałem zrobić pauzę. Dobra, nieważne. Lecimy z kolejną grą. Żeby było śmiesznie, pierwsza ta, a teraz biorę coś od tyłu. Bo ja lubię wybierać gry od tyłu. I wybierzemy sobie, mam nadzieję, że trafię na coś Ghost Castle. Na coś dobrego. Oj, oj. Myślę, że nie będzie to dobre. Co to jest?
Co tu się robi? Aha, strzela się. Ale... Co, już nie mogę? Hmm. Mówiłem, że nie wszystkie gry są dobre? Mówiłem. Ktoś wie, co tu biega? Czemu to nie działa? Co mam robić? Czemu on strzela tak pod skosem? Chyba wybrałem kiepską grę. No jak widzicie, yy, tutaj to jest tak, że jest dużo gier słabych. O, takich o. Dobra, zrobię pauzę i wybierzemy następną grę, prawda? Dobra, wracamy z tematem i polecimy sobie z czymś innym. Może jeszcze jakąś gierkę wybiorę. Żeby to było dobre. Wiecie co? Poszukam sobie czegoś takiego, co mi... Tytuł coś mi będzie może mówił. Hmm, Lunarian. Lunarian, coś, coś mi to mówi, ale wolę nie. Lunarian. Bu buble! Buble to będzie dobre. Mm, one player i nie ma... No dobra, press start. Hmm, chyba buble nie działa. Dobra. Buble to, to jest buble. Dobra, lecimy dalej. Się zrobił restart konsoli. Okej. No, pff, tak bywa. Matko, co tu się dzieje? Dobra, nieważne. E, nie wybierać nic na B. A może tak. Lecimy dalej. Buble to było buble. E, Awful Rushing. O nie, o nie, Awful Rushing. Panzer Flycar. O nie. E, Future Tank, Lunation, Fear Master. Pff, Bandits. Bandits. Gramy w Bandits. One Player Game. To jest podróba Donkey Kong. Nie? No, Donkey Kong dwójki chyba nawet. Szlak trafił. Hmm. To nawet takie całkiem dobre jest. Mam, mam, mam go chyba do góry przegnać. Hmm. Jakaś glizda?
No wiecie co? Ale ta gra ak- aktualnie jest nawet wciągająca. No dobra, udało mi się przejść. Tak, to, no to jest podróba, prawda, Donkey Kong dwójki, chyba tam coś takiego było. Także udało mi się zaliczyć pierwszy etap Donkey Kong. Chociaż nie było łatwo. Przycisk jeden i przycisk drugi robi to samo. O, jak się grafika zmieniła. Ogólnie mam problem e, z tym, że bardzo kiepsko tutaj, bardzo... Nie kiepsko. Mały jest margines błędu, jeżeli chodzi o wciskanie przycisków. Co to znaczy? To znaczy, że na przykład jak daję w bok, to daje się bardzo łatwo yy, w ten. W górę też i on wtedy skacze. Ja nie wiem, co jest tą małpą? Co jest nie tak z tą małpą? Małpa spadła sobie. Dobra, ej, przetestujemy kolejną grę. Chyba przetestujemy kolejną. Ta, ta jest fajna. Pauza, dobra, ta jest fajna, pauza i testujemy kolejną. No dobra, to kolejna. Tym razem polecę sobie w tą stronę. Może to będzie już ostatnia gra. Ej, Vigilant to brzmi źle. Puzzle to brzmi lepiej, ale pff, Pizza Boy. Jump Jump. Czy tu nie ma czegoś na przykład Checkers? To pewnie będą szachy, to nie. Nie ma czegoś takiego na przykład jak, yy, nie wiem, yy, ten, no jak to się nazywało? Galaxian czy coś? U F O Race. U F O Race. U F O Race to chyba nie. Rescue, coś tam. Ogólnie jest tego cała masa i jest w co grać, jest co sprawdzać bynajmniej. Oczywiście są gry, które się wywalają. Fi- Co ja mam tu włączyć? Dobra, pierwsze coś lepsze, lecimy z Dune War. Dune War, ale ładna grafika jest ak- aktualnie. O nie. Ale on się nie chce ruszać, halo. Czy ktoś wie, o co tu chodzi? Hm. Ty, a weź się... Weź się jakoś obróć, albo coś. O co tu biega?
Ja, ale bardzo intuicyjne jest ten, bardzo intuicyjne jest sterowanie. No, gdzie strzelasz, ej? Jak ty strzelasz? Co tu się dzieje? <laughs> Co, co tu się wyprawia? Czemu daję w tą, to on strzela w tą? A tak to się kręci w kółko? O co tu biega? Niech mi ktoś wytłumaczy. Aha, no dobra, to, to jak w tą, to się kręci w tą, chociaż tego nie widać. To może jeszcze raz zagram. Dobra, jakoś to załapałem, ale nie mogę powiedzieć, że to było przyjemne jakoś tak. Nie, nie mogę powiedzieć, że czuł satysfakcję z tego powodu, że to załapałem. Nawet nie widać, żeby on się obracał, w sensie w dobrą stronę. Ogólnie w jednym kierunku trzymamy, yy, prawda, yy, wychylamy gajgę i ten, i, i on strzela <laughs> sobie w tym kierunku, czy coś, już się pogubiłem. O co tu? Jak to zestrzelić, jak, to, jak takich pośrednich tych to on nie ma? Hmm. Tu ktoś nie miał pomysłu, stworzył grę. Tutaj przychodzi mi na myśl ten cartridge, yy, ten, z tymi grami, coś o tych tygrysach, które A V G N kiedyś robił. Bardzo podobne to takie. O ja, o zginąłem, no nie, jak to się stało? No i znowu, bo, bo przecież, halo, on się obraca nie w tę stronę, co trzeba. Mańki mu się mylo. Stoi gościu na środku pustyni z rurą i naparza, prawda, jakąś kupą. Z rurą ściekową chyba stoi. Nie no, strzela z bazuki, to bazuka jest, nie? Ale... Dobra, e, powiem wam, co zrobimy. Zrobimy pauzę, przynajmniej w każdej grze działa pauza. Ogólnie fajne. Są pewnie tutaj fajne gry, ale ta akurat była kiepska. E, I robimy małe podsumowanie, bo już ten, ja sobie potestuję kiedy indziej tą konsolkę, ale jest fajna, jest fajna, tylko nie każda gra. <laughs> Okej, a więc testy zakończone sukcesem. I cóż mogę powiedzieć? E, konsola jest na pewno bardzo ciekawa. Konsola. Konsolka. Kieszonsolka. Nie wiem, jak to nazwać. To małe coś. Jest naprawdę bardzo fajne. Pomimo tego, że ma gnioty, jak to było widać, e, ma też gry dobre. E, a więc jest warta uwagi, e, jest ciekawa. Na pewno są tu jeszcze lepsze gry. Gdybym znalazł jakieś klony, jakiś tam e, Space Invaders lub czegoś takiego. Może są, może są. Muszę tylko poszukać, bo to było pierwsze odpalenie moje tej konsoli, także nie robiłem tego, nie testowałem, nie wiedziałem, które gry mam odpalać. Odpaliłem tak, jak je odpaliłem. Pierwsza była fajna, nie? Pierwsza była fajna, a później to tak troszeczkę już było gorzej.
Ale generalnie nie najgorzej, ten Donkey Kong był całkiem fajny. Także konsolka jest spoko, jest naprawdę fajna i cóż mogę powiedzieć, dzięki panQ czy panie Q za owocne losowanie, za to, że mogłem wygrać u Ciebie tą konsolkę. Plan odnośnie jej jest taki, że zostaje u mnie. Zostaje u mnie, bo to taka fajna rzecz w tym, w kolekcji. Nie będę jej oddawał nigdzie dalej. Taka całkiem spoko, może troszeczkę samolubny jestem, ale zostawię ją sobie, jest moja. <laughs> Zostawię ją sobie, bo jest fajna. Potestuję jeszcze, pogram trochę, gdzieś zabiorę ją e, ze sobą do swojego mieszkania i tam gdzieś sobie popykam, może, może namówię Agnieszkę. Młody jeszcze za młody, ale, ale może kiedyś, jak pyknie mu te trzy lata, to może sobie na tym pogra. Całkiem fajnie. Generalnie samo uczucie zgrania jest spoko. Trochę takie to malutkie, nie? Te w tych rączkach moich dużych grabach, takie te malutkie przyciski i tak dalej, to tak wszystko się troszeczkę... Człowiek się mota, nie? Ale generalnie po chwili idzie się przyzwyczaić. Działa to bardzo fajnie, tak sprężyście, stanowczo, tak precyzyjnie, o, precyzyjnie tak powiedziałem, także całkiem spoko. E, warta uwagi. Pewnie nie jest jakaś nie wiadomo jak droga i tak dalej, nie wiem co to w środku ma, ale taka też całkiem masywnie zbudowana. To nie jest jakiś taki tandetny kawał plastiku chińskiego. To jest całkiem takie, powiem wam szczerze, poważne, takie poważny sprzęcik. Na tyle, na ile poważny może być taki malutki sprzęcik, taka, takie, takie coś. Taki gadżecik, o, taki malutki gadżecik, na tyle, na ile może być poważny. Także całkiem spoko, całkiem spoko. Dzięki jeszcze raz panQ za, panie Q za, za to losowanie, za nagrodę, którą się wygrałem. E, no i zobaczymy co dalej. To byłoby dobre na live'a. Może live'a z tego zrobię? Zobaczymy, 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 nie wiem, nie mam to na razie pomysłu. W każdym razie prezentacja była i jest spoko, jest fajnie i pobawię się troszeczkę jeszcze. Może za jakiś czas się z wami podzielę, co ciekawego wywnioskowałem, bo żadnych ciekawych wniosków jakoś z tego filmu. Wiedza bezużyteczna tak zwana, także nic ciekawego. Jak zawsze zresztą, ale może za jakiś czas to poprawię, także czuwajcie. A w tym odcinku to ma tyle, także dzięki wszystkim za obejrzenie, tobie panQ za nagrodę. Pozdrawiam was Penchard i do następnego. Trzymajcie się, cześć!